Jak ten karnet kupiony 1 stycznia na siłownię.
To będzie kontrowersyjne. Trochę chciałabym w tym roku odpuścić dostępność dla dzieci.
Uuu, jak tu brudno! Muszę tu posprzątać, ja muszę tu posprzątać za wszystkich. I tak podnoszę moje ciuchy, <laughs> moje kubki. Odpuszczam robienie bałaganu w tym roku, żebym nie musiała później odpuszczać odpoczynku na rzecz tego, że muszę po sobie posprzątać.
Czemu tak trudno jest rezygnować? No bo to jest coś za coś. Nie da się mieć jabłka i ugryźć jabłka.
Tak, tak. Tego się mnoży tylko, nie? Tych obowiązków, tego wszystkiego się tylko mnoży i trzeba się nauczyć to
<laughs> Taką tarczę mieć.
<laughs> tak przesiewać trochę, nie?
Tak.
Cześć.
Hejo, dzisiaj super temat, który strasznie beznadziejnie wyszedł w praktyce i przygotowaniu się, czyli noworoczne odpuszczanie.
Tak.
To jest jako taka przeciwwaga do noworocznych postanowień.
Tak, czyli co możemy odpuścić w tym roku, zamiast sobie dokładać.
Tak. Dokładnie, bo dla mam to zawsze jest cenne i aktualne przez cały rok.
Zapraszamy. Dokładnie.
Chyba z żadnym odcinkiem się tak nie namęczyłam, przygotowując się do niego. Byłam tak podjarana, jak wysłałam ci pomysł na ten temat i tak myślę, no nie, no ale w ogóle rozpykamy, to będzie ten rok.
No, no. Polecimy, nie?
<laughs> I wzięłam listę. Pierwsze zaraz wam powiem jakie, ale przyszło mi tak spontanicznie do głowy, a potem tak nic, tak totalnie nic, nie?
No.
Że tak kilka dni i taka posłucha i tak się męczę i próbuję wymyślić, co ja jeszcze mogę odpuścić, z czego jeszcze mogę zrezygnować.
No.
No i ściana, po prostu ściana. Całe szczęście, że się rozchorowałaś, bo <laughs> miałam dodatkowy, tak był dodatkowy czas, więc coś tam spłodziłam, mam jakieś 6 punktów.
I nie nakręcałyśmy. Ja myślę, że ja się dlatego rozchorowałam. <laughs> Od myślenia nad tym odcinkiem i od zdania sobie sprawy, czy ja nie umiem odpuszczać, czy ja nie chcę odpuszczać. W ogóle ja doszłam do jakichś dziwnych, wiesz, kubełków w moim życiu.
I z tego wszystkiego stwierdziłaś, że odpuścisz odcinek.
<laughs> Tak, z tego, że, tak, dokładnie. I odpuściłam nagrywanie finalnie. No ale jesteśmy, niestety Ewelina nie odpuszcza, więc ja też spróbuję z siebie coś wydobyć.
<laughs> Tak. Dobrze.
Co ty odpuścisz?
No więc to, co mi przyszło tak bardzo prosto, i to było jedyne, co mi przyszło prosto do głowy, <laughs> to że chciałabym w tym roku odpuścić 2 razy w tygodniu taki pośpiech, zadaniowość poranną.
No. No.
Że to będzie taki dzień, kiedy my sobie po prostu niespiesznie budzimy się, budzik dzwoni, ale my sobie tam leżymy, przytulamy się, heszkujemy.
No dobra, ładnie to brzmi, ale jak chcesz to zrobić? No bo zakładając, że
Dlaczego musisz od razu urealniać <laughs> moje i je sprowadzać na ziemię?
no bo masz 5 dni, w których ktoś musi iść do pracy, ktoś musi iść do przedszkola, coś się musi zadziać, a ty teraz w te dwa chcesz mieć slow life rano.
No.
Proszę, słucham.
I dobrze, jeden zrobię w weekend, a drugi zrobię w tygodniu, ale zrobię tak, że kosztem tego, że dzień wcześniej coś tam przygotujemy i będzie można sobie rano poleżeć dłużej.
Mhm.
Że trochę z czegoś zrezygnujemy, coś pójdzie na łatwiznę, coś będzie na gotowca, a coś będzie dzień wcześniej Bo priorytetem w tym dniu będzie dla nas w środy to planujemy.
W środy.
Także <laughs> tam mam znać jak na widzie. Po to, żeby to było właśnie tak w środku tygodnia, żeby się zatrzymać, jak wiesz, już się tak zaczyna piętrzyć, że jest trochę już dużo, to żeby to przerwać i sobie przypomnieć, po co my w ogóle żyjemy i po co jesteśmy tą rodziną.
No. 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 A, bardzo ładne.
No, taki mam pomysł.
Dobra, ja pierwsze co sobie pomyślałam, co w ogóle jest teraz moją bolączką, bo mam już trzecie dziecko, małe dziecko i w ogóle, a ja się nie cierpię spóźniać.
No.
I okej, ja wciąż się nie chcę spóźniać, ale chcę sobie dać takie pozwolenie, że jeżeli to nie będzie coś, co ja, wiesz, muszę być gdzieś w urzędzie o 15, chodzi mi o to, że to musi być takie, nie?
Mhm. Że pociąg odjeżdża jakby.
Tak, dokładnie, tylko że jest przestrzeń na to, że ja się mogę lekko spóźnić, to to zrobię, dlatego że ja mam taką tendencję do jakby kosztem rodziny, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Kosztem życia, kosztem wszystkiego, kosztem dobrego humoru, kosztem jedzenia.
Nerwów. Mm.
Ja po prostu, jak ja mam być na 8:05, to ja będę na 8:04. Chociażby się nie wiem, co działo, Ewelina jest w stanie to potwierdzić, ja będę na 8:04. Nawet jeżeli Ewelina mi daje przestrzeń, Aga spóźni się,
Uwielbiam ludzi, którzy się spóźniają.
to ja się nie spóźnię, bo ja po prostu nie umiem. A w tym roku zaczęłam właśnie dzisiaj,
Tak, świętujemy.
w grudniu, spóźniłam się, dlatego, że musiałam nakarmić Jeremiasza i miałam takie, dobra, to ja to robię, to ja się spóźniam, piszę, będę spóźniona.
Tutaj.
Brawo, wow, i teraz powinien być taki dźwięk.
Brawo ty. Jeszcze oszukałeś, bo zaczęłaś już w grudniu, dobra. I wtedy masz większą szansę, że to się spełni, bo ty już zaczęłaś ćwiczyć teraz.
No. Że to się spełni. To nie będzie jak ten karnet kupiony 1 stycznia na siłownię. <laughs>
Dokładnie. Dobra, to drugie, co spłodziłam w trudach. Odpuszczam dostępność. Chodzi o bycie pod telefonem. Mam na myśli coś takiego, że nie wiem jak dla ciebie, ale dla mnie bycie mamą jest trochę jednak takim byciem dostępną ciągle.
No.
Dużo, nawet w nocy.
Zawsze.
Tak. I jak mam takie momenty, one się działy zwykle przypadkowo kiedyś, że wychodziłam z domu na przykład na 2 godziny i zapominałam telefonu.
No. Mm.
To było tak niesamowite odczucie, że wiesz, mogłabym mieć ten telefon przy sobie i nikt by do mnie nie zadzwonił, albo nie mieć go, ale różnica była diametralna, bo ja miałam takie z tyłu głowy, nikt mnie nie potrzebuje, nikt nic nie będzie ode mnie chciał, wiesz.
Mhm. No.
Ja mam wrażenie, że w macierzyństwie to jest tak potrzebne, bo tego jest tak mało i my jesteśmy jednak tak dostępne dla wszystkich.
W ogóle chyba odkąd mamy te telefony i smartfony, które sobie przylepiliśmy po prostu do siebie, nie?
Tak, jak rękę, takie przedłużenie ręki.
Tak, a przecież kiedyś jakoś ludzie żyli bez tego, no nie?
No.
Ja w ogóle zawsze mam takie coś takiego, to jest głupie, wiem, że jak wychodzę z domu i mam takie zostaw telefon, to moje jakieś takie wewnętrzne ja mi mówi, że ja na pewno dziś będę musiała kogoś ratować i zadzwonić po karetkę I ja muszę mieć ten telefon właśnie dlatego. Ja zupełnie nie wiem dlaczego. Przecież są ludzie dookoła, którzy mogą po tą karetkę zadzwonić, ale to jest dla mnie jakiś dziwny pretekst, dlaczego ja muszę ten telefon ze sobą mieć.
Tak. No. Tak, ja już miałam kilka takich sytuacji, że faktycznie po prostu kogoś poprosiłam. <laughs> Najgorzej było, jak raz podeszłam do nastolatków. Czułam się totalnie jak jakiś czub, bo wiesz, no dla nich telefon to już jest w ogóle coś, co jest nieodłączne.
No, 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 trzecia ręka.
I pojechaliśmy z Wojtkiem na randkę. Zostawiliśmy mojej mamie dzieci i to było w nocy, jak spały, więc była szansa, że się obudzi i będą płakać i nie będzie co zrobić.
Mhm. Obudzą, no. No.
Ale pomyśleliśmy, nie, mamy dosłownie 40 minut urwane.
Mhm.
To jest ten nasz czas, jedziemy bez niczego. I chciałam tylko wiedzieć, która jest godzina.
O nie.
I podeszłam do tych nastolatków i właśnie się pytam, ej, sorry, bo nie mamy ze sobą żadnego zegarka, ani telefonu. Możecie mi powiedzieć, która jest godzina?
Ja myślałam, że ty do nich podeszłaś zadzwonić do domu.
<laughs> Czułam się... Nie, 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 nie.
Nie, czyli nie aż taki kaliber.
Nie, nie, zapytać godzinę, ale wiesz, to było super.
A, okej.
To było tak fajne, dlatego chcę tego więcej.
Mhm.
I chcę sobie też trochę higienę cyfrową z powrotem przywrócić, bo kiedyś to jakoś lepiej mi działało. Ale właśnie taki czas, że korzystam z telefonu, odpisuję, a potem go odkładam w tą jakąś bazę i on nie jest takim tak doklejony, no nie?
Mhm. No, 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 no. Wiem. Tak, ja w ogóle mam, że mam wyłączone te powiadomienia z aplikacji, mam wyciszony telefon, ale i tak jest ten nawyk, a nuż ktoś zadzwonił, a nuż ktoś, wiesz, nie?
No. Tak, sięganie. No, tak, tak.
Dobre są też takie koszyczki na przykład, żeby to było już miejsce, nie?
Ta baza. Mhm.
Że tu jest koszyczek i tu ma leżeć telefon, a nie, że on chodzi ze mną po całym domu, nie?
Tak.
I ja wtedy sięgam po niego tak naprawdę, no.
Odruchowo, nawykowo, jak czuję na przykład lekkie napięcie czy coś, to on podbija ci coś tam, nie?
Tak. Ale teraz mam większą motywację, bo nie chcę, żeby mnie dzieci widziały z telefonem.
Mhm.
No bo jak ja mogę mówić dzieciom, nie, ty nie będziesz mieć telefonu, jak ja po prostu chodzę i wiecie.
No. Chodzę i ten, było takie zdjęcie smutne, jak rodzice robią zdjęcie dziecku różnych co chwilę, co on robi. I po kilku latach, że jest rodzic i zamiast głowy ma telefon i jakby jak to wygląda z perspektywy dziecka.
Tak. Telefon. No właśnie.
O, to było takie.
Tak.
I że ono widzi ten zamiast twarzy, tak, no to mi tak dało do myślenia, ale mi bardzo pomogło, wiesz, jak miałam zepsuty telefon albo coś i nagle się okazywało, że go nie ma i nie ma tej dostępności i na samym początku czułam się właśnie tak dziwnie, no trochę jak na jakimś odwyku, nie?
Rodzice za telefonem. No. No. Mhm. No.
Że to mnie też tak przerażało, że jednak jest to uzależnienie, bo czuję ten brak.
Tak.
Ale to, co przychodziło potem, po tych 2 dniach, jak ja już się przyzwyczajałam, że go nie ma, no to jak sobie zdałam sprawę, ile tam idzie mojej jakiejś energii, takiej w tle właśnie, to bym chciała w tym roku odpuścić i odzyskać trochę.
Mhm. Tak. Bardzo dobre. Bardzo dobre odpuszczenie. To ja też to odpuszczam.
No. Ale to jest trudne, nie wiem, czy wyjdzie, ale będę szczęśliwa, jak czasem się to uda po prostu, nie? To będzie kontrowersyjne. I długo nad tym myślałam.
Uuu.
<laughs> Trochę chciałabym w tym roku odpuścić dostępność dla dzieci. No, <laughs> jak na kanał o rodzicielstwie <laughs> jest to bardzo dobre.
<laughs>
Ale zaczęliśmy tak wprowadzać z mężem coś takiego, że mamy na przykład takie 20-30 minut dla małżeństwa, że my sobie oglądamy na przykład film i dzieci mają się wtedy sobą zająć, że one wtedy jakby, że to jest środek dnia i że chcemy je do tego przyzwyczajać.
No. Mhm. No. No.
No i zazwyczaj na początku jest tak, że one tam zaczynają świrować i strasznie chcą ściągnąć naszą uwagę i mają 1000 problemów i w ogóle.
Mhm.
Ale my mamy takie zapowiedziane, że dobra, może się tam walić i reagujemy tylko naprawdę na takich <laughs> tak na takie naprawdę, że już trzeba zareagować.
Na krew. <laughs> No.
I zazwyczaj jest tak, że im to przechodzi, mija i one się już przyzwyczajają, że teraz jest ten czas i to jest super, bo odkryłam, że mamy zaburzoną tą równowagę.
No. Mhm.
Że chcę jednak chyba trochę bardziej tak jak nasi rodzice i dziadkowie, jak wcześniej żyto, że wszystko nie kręciło się wokół dzieci i tylko uzupełnić to o to, że nie wiem, że mamy relacje, że jakoś, nie wiem, przyjmujemy emocje, że coś tam, ale nie, że te dzieci są tak olbrzymią częścią naszego życia, nie?
No. Mhm. Mhm. Tak. Ale faktycznie tak jest. Ja sobie teraz w ogóle jak zaczęłaś o tym mówić, to ja już w głowie mam sytuację, gdzie ja coś muszę powiedzieć do mojego męża, chcemy o czymś porozmawiać, nie?
Mhm.
I moje dzieci to po prostu tak wyczuwają, nie? Oni to po prostu, oni wiedzą, nie? I oni już są. W ogóle i wiesz, <laughs> że faktycznie
Ale co, przynajmniej tylko podsłuchują, a nie, że przekrzykują albo nie ściągają twojej uwagi na coś innego?
nie, przychodzą też faktycznie i mają wtedy 1000 rzeczy do powiedzenia, nie?
No.
I ja muszę wtedy powiedzieć, ej, stop, teraz rozmawiam z tatą, przyjdę za 5 minut do ciebie, powiesz mi, o co ci chodziło, nie?
Okej, okej. Mhm. Mhm.
To tego pilnujemy akurat.
No. Fajnie.
Ja generalnie nie wiem, jak to ugryźć, żeby to było, że ja odpuszczam. Ja odpuszczam robienie bałaganu. <laughs> Chodzi mi o to, że ja bardzo lubię się relaksować, jak mam w pokoju czysto.
Dobra. No.
I ja generalnie jestem tą osobą w domu, która zauważa bałagan, która, wiesz, na pewno, ja pierwsza na pewno wychwycę, że trzeba gdzieś posprzątać, nie?
Okej. Mhm. Mhm.
I myk jest taki, że tą osobą, która głównie sprząta i tą osobą, która głównie bałagani, <laughs> jestem ja.
Okej. Nie dzieci? Nie, to niemożliwe. Nie wierzę.
I czasem, naprawdę, i czasem mam takie, jak tu brudno, muszę tu posprzątać, ja muszę tu posprzątać za wszystkich. I tak podnoszę moje ciuchy, moje kubki, moje wszystko. Ja mam to w ogóle od zawsze, nie? Że gdzie jest Agnieszka, tam są po Agnieszce pozostawione rzeczy, no nie?
Okej. Zostawiasz jak pies na spacerze.
Tak, ja po prostu, ja zaznaczam w każdym miejscu, że ja byłam i później się strasznie na siebie wkurzam, że wiesz, że muszę po sobie sprzątać, nie?
Ja tu byłam. Okej.
Więc odpuszczam robienie bałaganu w tym roku, żebym nie musiała później odpuszczać odpoczynku na rzecz tego, że muszę po sobie posprzątać.
Okej.
Jeżeli w ogóle ma sens to, co powiedziałam.
To trochę w tym klimacie spóźniania się, że chcesz odpuścić, to ja napisałam sobie, że odpuszczam pośpiech.
No. Mhm.
W takim sensie, że zainspirował mnie raz, pojechaliśmy na weekend w góry i byliśmy na parkingu.
No.
Dzieci sikały, coś tam. No i słuchaj, jedzie koleś wozem z koniem.
No, zaczyna się dobrze.
I ten koń tak jedzie i jedzie. I wiesz, tak stoję i tak patrzę, no kurde, z 3 minuty trwało, odkąd on przejechał stąd dotąd.
No, no.
Jak myślałam, ja cię, jakie kiedyś ludzie mieli tempo życia.
No.
No niesamowite, przecież on tam będzie jechał do kolejnej wioski godzinę.
No.
I wtedy sobie uzmysłowiłam, jak strasznie dużo...
Że ty też możesz jechać 20 na godzinę. <laughs>
Tak. Nie no, jakby uzmysłowiłam sobie, jak ja jestem cały czas naładowana samym tempem, w jakim my żyjemy. W tym, że mam sprzęty, które okej, fajnie, że umyją za mnie naczynia albo wypiorą, ale potem ja w tą lukę wciskam coś kolejnego, no bo odzyskałam czas i w efekcie, chociaż ja mam mniej obowiązków niż moje prababcie, to ja mam tak życie po prostu, wiesz, nawet jak ja już mam super, naprawdę, ja już mam slow life w porównaniu z tym, co miałam kiedyś, a to jest i tak kosmos, nie?
Tak. No. No. Tak. Mhm. Wypełnione. Mhm.
To jest dalej, tego jest tak dużo.
No.
Więc chciałabym więcej takiego właśnie, ty chyba tak robisz, takiego slow life'u, że okej, będziemy robić mniej, mniej rzeczy planujemy na dzień, na tydzień, ale niech to będą już takie naprawdę fajne rzeczy, na których nam zależy, takie ważne rzeczy, a resztę to właśnie tak spokojniej, no nie?
Mhm. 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 No właśnie, tak powiedziałaś teraz, że my mamy slow life i ja sobie tak pomyślałam, że to chyba dlatego ciężko mi się do tego odcinka było przygotować, nie?
Mhm.
Bo jakby te rzeczy, które ja chciałabym zmienić, już zmieniłam, nie?
Mhm.
Trochę jesteśmy już na takim etapie, gdzie tak ograliśmy to w większości, wiesz, że jakby to, co mieliśmy zmienić, już zmieniliśmy. Jesteśmy w tym etapie, gdzie już tak naprawdę mało rzeczy mam takich, które muszę odpuścić albo które muszę zmienić, bo to już gra, nie?
Mhm. Mhm. Fajnie.
Mamy trójkę dzieci, więc to nie jest jakby nowość od wczoraj życie naszej rodziny, tylko już od 10 lat to życie się jakoś tam układa i już jesteśmy w tym miejscu, gdzie jakoś się już fajnie poukładało, nie?
Mhm.
Więc już tak ciężko mi tak na siłę wynaleźć jakieś takie nagle teraz, że ja coś koniecznie muszę zmienić, nie?
Mhm. Mhm.
Że z czymś mam duży problem. Okej, ja mogę nad czymś jeszcze popracować, ale to już nie jest tak, że ja potrzebuję jakichś dużych zmian, nie?
Mhm. Super. Mi się tak właśnie kojarzycie, że wy tak bardzo żyjecie chwilą obecną. Że planujecie sobie i tak dalej, ale że u was jest dużo takiej obecności.
No może tak, no. Mhm.
Że jak jest, ty często to przewijasz w odcinkach, że jak jestem na etapie, że mam małe dzieci, to ja cieszę się tym, że mam małe dzieci.
Mhm.
Że dużo sobie zrobiliście takich wyborów. No właśnie, bo to jest chyba częste, czemu tak trudno jest rezygnować, no bo to jest coś za coś, że z czegoś jednak trzeba zrezygnować.
Zrezygnować.
Nie da się mieć jabłka i ugryźć jabłka.
Tak, tak.
I wy mi się tak kojarzycie, że do waszych wartości i priorytetów sobie dobraliście styl życia i jesteście tu i teraz jesteście spełnieni. Takie trochę mam wrażenie. <laughs> <laughs> Jest tak?
<laughs> No tak.
<laughs> No, a ja tego szukam, bo ja lubię łączyć, lubię mieć różne jakby części.
Ty lubisz mieć ciastko i zjeść ciastko?
Tak?
<laughs>
<laughs> Ale staram się uczyć, jak to można zrobić. No właśnie, ja się tego uczę od ciebie tutaj trochę, z naszym właśnie tutaj rozmowami, że staramy się to robić tak, żeby to płynęło z naszym życiem.
No.
Że jak trzeba było puścić jakąś rolkę albo coś tam i żadna z nas nie ma siły, to i mówi ci, Aga, nie, sorry, ale naprawdę muszę wybrać sen, to ty mówisz, nie no, co ty, spoko, przecież robimy to po to, żeby to nas cieszyło, a nie po to, żebyśmy za chwilę się tym umęczyły i zrezygnowały, nie?
Tak. No tak, no jak się tym umęczymy, to się skończy. <laughs>
Tak, no i można by było w sumie, trzeba było z czegoś zrezygnować, bo może te treści dotarłyby do szerszej ilości osób w szybszym czasie, albo coś tam, ale to by było kosztem czegoś, nie?
Mhm. No.
Więc tak, więc jednym z moich punktów właśnie już ostatnich to jest właśnie takie nie życie deadline'ami, tylko takim, że jak planowałam sobie teraz pracę, to od razu uwzględniłam sezony chorobowe, coś tam, coś tam, coś tam.
Mhm. Mhm.
Dołożyłam to wszystko razy dwa, bo wiedziałam, że i tak nas jeszcze coś tam zaskoczy.
No. No.
I zaplanowałam rzeczy, a potem podzieliłam je jeszcze przez pół.
Przez pół, że jeszcze się tego nie da, nie?
<laughs> I domyślam się, że to i tak będzie za dużo.
Ja w ogóle w zimę wchodzę z takim bardzo niskim oczekiwaniem, nie?
No.
Wchodzę z takim już nastawieniem, że dobra, i tak będą te choroby,
Przegilamy całe 4 miesiące.
i tak w ogóle będzie tego czasu turbo mniej, ale to mi pozwala też przetrwać choroby. Ja wiem, że to już jest poza wątkiem tak naprawdę, ale jak któreś z dzieci jest chore, to ja mam taką mocną świadomość chwilowości tego, nie?
No.
Że to są takie tu chory, tu chory, tu chory, tu chory, a tu fajnie, tu fajnie, tu fajnie i tu fajnie, nie?
Mhm.
Wiesz, o co chodzi?
No. Dlatego lubię to, że jak przychodzisz, to jest ciężko i ty mówisz o tym, że jest trudno, ale równocześnie znajdujesz te chwile radości i te właśnie wiesz, że przyjdzie ten moment ten, no nie?
No. Staram się, staram się.
<laughs>
To, co ogólnie chcę jeszcze odpuścić i co mi mocno weszło już tak z trzecim dzieckiem, mam wrażenie, to taka opinia innych na temat naszej rodziny, ale w takich prostych sprawach.
No. O.
Że na przykład jesteśmy w sklepie i nie wiem, jest w kolejce stoi 7 osób i jest szybko, szybko, szybko i nagle mój syn pyta, a mogę wpisać PIN, nie?
Mhm. Mhm.
I ja mam takie trochę, ja wiem, że ludzie tutaj teraz będą się patrzeć, no bo ten czterolatek będzie tam, ja będę mu, wiesz, cyfry i on będzie tak, dodatkowe, ale tak, żeby to wyważyć, nie?
30 sekund dodatkowe.
Że okej, dobra, czy przez te 30 sekund faktycznie to 30 sekund coś zmieni w tych ludziach, czy coś im to da, czy mi da, że pozwolę mojemu dziecku wpisać ten PIN i my będziemy mieć milszy dzień i ono się będzie czuło, a wpisałem ten PIN, jest fajnie, nie?
Mhm.
Żeby jakby bardziej patrzeć na to, co się dzieje między nami, niż to, co się dzieje dookoła, nie?
Mhm. Fajnie.
Halo, puk puk, tu mamy jak ty.
Nagrywamy z myślą o wsparciu wszystkich mam. A Tobie? W czym ten konkretny odcinek ułatwi macierzyństwo?
Pomyśl o 3 mamach, którym mógłbyś podesłać tą rozmowę i pomóc.
Dzięki Twojemu zaangażowaniu możemy tworzyć ten kanał. Dziękujemy!
Dziękujemy.
Mój ostatni punkt. Odpuszczam treści rodzicielskie.
A, tak.
W takim nadmiarze, albo, znaczy, chciałam powiedzieć, że odpuszczam, kropka, ale <laughs> wiem, że to nie przyjdzie.
No, no.
Ale dużo, dużo, dużo ich mniej. Wydaje mi się, że one bombardują z każdej strony i jakby już mi ich wystarczy.
Mhm. Tak.
<laughs> Na rzecz takiego, to co obserwuję na przykład u mojego męża i u wielu takich rodziców, takich luzaków, którzy tak po prostu wychowują, jak tam se czują, nie?
No. No, no. <laughs>
Że nie ma aż takiego skupienia na dzieciach i oni często mają dużo więcej takiej serio pragnienia i chęci spędzenia tego czasu z dzieckiem i takiego po prostu ucieszenia się nim.
Mhm.
I ja chyba właśnie tego chcę w tym roku bardziej.
Wiem, że to nie musi być poprawne w jakimś tam nurcie.
Tak, że mniej takiej poprawności i takiego chuchania na tą kruchą psychikę dziecka i jakby traumy i w ogóle, to po prostu będę zbierać na terapię <laughs> dla dzieci.
No.
Nie no, jakby wyważyć to, no nie wiadomo, ale że więcej w tym roku chyba chcę takiego zwykłego bycia, że mam różne części życia, nie chucham na dzieci, nie traktuję ich jak jajka psychicznie, nie?
No. Mhm. Ja tak miałam, jak byłam w drugiej ciąży, tak sobie pomyślałam teraz o tym właśnie, że dodałam się do grupy mamowej, tam rodzę w tym i w tym miesiącu, bla, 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 nie?
Wiesz, w momentach. No. Mhm. Mhm.
I wypisałam się z tej grupy. Ja nie mogłam. Jak w pierwszej ciąży faktycznie ta grupa mi tak dawała, bo nie wiedziałam dużo rzeczy i tam było dużo takich informacji, tak w tej drugiej to mnie po prostu, to mnie załamało, nie?
Mhm.
To było dla mnie takim obciążeniem, że tego jest tyle, nie? I ja miałam takie, nie, dobra, niech się dzieje co chce, wychodzę z tej grupy, nie chcę wiedzieć o najnowszych nowinkach, najnowszych zabawkach, jakichś najnowszych, wiesz.
Tak.
Miałam takie poczucie, że muszę przeżyć to tak wewnętrznie, po swojemu, nie? Bez jakichś tam bodźców.
Mhm. No właśnie, bo tego jest teraz naprawdę mnóstwo i ja mam wrażenie, że jak ja się od tego trochę odetnę, to ja i tak tego będę dużo wprowadzała i tak dużo korzystała, ale żeby tego było trochę mniej, trochę w lepszej, wiesz, proporcji, nie?
Mnóstwo. No. I tak mieć, no. Mhm, mhm. To się trochę wiąże z tym właśnie odpuszczaniem też telefonu, nie?
No.
Bo jednak najwięcej tych treści my bierzemy z internetu, no nie?
Tak, o tak. Tak. Zdecydowanie. I chyba dlatego tak odpoczywam.
To nie jest tak, że ktoś w ciebie rzuca książkami o wychowywaniu dzieci, nie? A ty nie, nie, nie mów mi więcej, tylko to ci się, wiesz, nawet czasem bierzesz telefon poskrolować, bo chcesz się odmurzyć i nagle ci wpada jakiś wątek, nie?
Tak. No tak. Mhm.
I ty zaczynasz, o tutaj, wiesz, jakiś rodzicielski coś, zaczyna się rozkmina, nie?
Czytać, no.
Można się tym umęczyć tak naprawdę.
No ja mam wrażenie, że właśnie jestem lepszą mamą, jak tego aż tyle nie rozkminiam, tylko mam już jakąś tam bazę, którą chciałam zdobyć, tą wiedzę, ale potem już po prostu nie rozkminiam, tylko idę z życiem, idę tak jak czuję, okej, coś spieprzę, no to najwyżej przeproszę dziecko czy coś, ale przez to, że nie marnuję tyle energii na takie Nawet nie dmuchanie, ale takie roztrząsanie wątpliwości albo tak aż takie skupienie na tym, to ja potem mam więcej energii na to, żeby tak szczerze zrobić coś fajnego z dziećmi i wiesz, tak mieć taki fun, no nie?
Nie ma, no. Mhm. No. Czy ja to robię poprawnie też, nie?
Z nimi.
Czyli co, wyrzucamy telefony w 2025.
Wyrzucamy. <laughs> Wy nie będziecie nas oglądać w ogóle. <laughs>
<laughs>
Bo nie będzie na czym.
Nie będzie na czym.
Mam takie wrażenie, że jednak całkiem nam ostatecznie poszło, że coś tam się pojawiło, co chcemy od ten.
Coś wyszło z tego odcinka, nie?
Ale zastanawiam się, czemu nam było tak ciężko.
Się za niego zabrać?
No, że czemu tak ciężko jest odpuszczać, czemu tak ciężko jest rezygnować, czemu...
A nie tak też trochę, że musisz się przyznać, że coś u ciebie nie gra? Musisz coś znaleźć u siebie, że to mam nie tak, skoro muszę to odpuścić, nie?
No... Też, ale bardziej mi chodzi o ten aspekt, że dlaczego dużo łatwiej jest zrobić postanowienia i co zmienię i tą listę to do, niż z czegoś zrezygnować.
A to będę, nie? Tak, tak.
No nic mnie tak nie ratowało w macierzyństwie, jak nauka rezygnowania i odpuszczania.
Jak rezygnowanie. <laughs>
A to jest najtrudniejsze nawet dziś, po tylu latach, gdzie już naprawdę jest całkiem spoko u mnie z tym.
No. No.
A przygotowywanie do tego odcinka pokazało mi, że to jest dalej turbo problem. I czemu?
Tak, to była katorga.
<laughs>
<laughs> No tak, jest bardzo ważne, żeby umieć odpuszczać w rodzicielstwie, w macierzyństwie, bo tego się mnoży tylko, nie? Tych obowiązków, tego wszystkiego się tylko mnoży i trzeba się nauczyć to <laughs>
Taką tarczę.
tak przesiewać trochę, nie?
Tak, no bo czas się kurczy, a obowiązki się mnożą, nie?
Tak, dzieci dochodzą.
I potrzeb jest coraz więcej.
Tak.
No, ale dlaczego to jest takie trudne? No, przyszło mi do głowy, że dla mnie na początku to się kojarzyło z rezygnowaniem. Odpuszczanie jakby to miało być już na zawsze, na wieczność i miało nigdy nie wrócić.
A, no. Mhm.
Wiesz, ja to bardziej kojarzyłam z taką stratą, że pożegnaniem.
A, no.
I dlatego mi tak było ciężko, jak zaczęłam zauważać, że okej, to jest pożegnanie na chwilę albo po to, żeby znaleźć na to czas za 3 dni.
Mhm. Mhm.
A nie, że to jest jakaś, wiesz, ostateczność.
Mhm. Mhm.
A druga rzecz to chyba mi dlatego jeszcze tak ciężko z tym, bo wcześniej żyłam bardziej w rzeczach pilnych. I wydawało mi się, że tam już w ogóle już nie ma miejsca na żadne rzeczy.
Bo wszystko jest pilne.
Wszystko było pilne i nie było takie dla mnie istotne.
<laughs>
I brakowało mi tych miejsc, żeby robić rzeczy dla mnie istotne. I ja wtedy miałam takie wrażenie, że jak ja jeszcze z czegoś odpuszczę, to już w ogóle nie będzie tych istotnych dla mnie rzeczy.
To już nie będzie nic. No, no. No.
A potem się okazało, że można odpuścić większość pilnych rzeczy, zostawić tylko te istotne, tą esencję i wtedy może być mało.
Mhm.
I nie masz tego poczucia, że straciłaś coś odpuszczając te pilne, nie?
Masz rację. Dobra, kończymy.
No.
Co tu dużo mówić?
Odpuszczamy przegadywanie. <laughs>
Odpuszczamy zakończenie.
Tak.
<laughs> Przemaglowałyśmy to na 10.
No właśnie.
stronę. Fajnie, trochę się też o sobie dowiedziałam jednak w tym odcinku, że przyszłam w sumie z 2 punktami tutaj, które mogę powiedzieć, a wyszła nam taka całkiem spora rozmowa.
Znowu za długo. <laughs>
Znowu za długo, sorry.
Pa, pa!
<laughs> Pa!
Dzięki, że z nami tu byłaś.
A teraz leć subskrybować i polecać nasz kanał. No i oczywiście łapki w górę. Pa!
Buziaki mogą być też w dół, ale raczej rzadziej. <laughs>